Cześć, witajcie, jestem znowu w Bieniewicach. Byłem tutaj jakieś 2 miesiące temu. Myślę, że pamiętacie ten odcinek. Wtedy spotkałem się z inwestorem. Inwestor opowiadał mi, dlaczego zdecydował się na taki dom. Mieszkał w Stanach Zjednoczonych przez jakiś czas, tam przyjrzał się tej technologii, chociaż ona nie jest tak do końca tożsama z tym, co my budujemy. No ale w każdym bądź razie zrobiło na nim na tyle duże wrażenie, tamtejsze oczywiście, że zdecydował się na wybudowanie domu szkieletowego także tutaj w Polsce, czyli zrealizowanie inwestycji życia być może mieszkaniowej, pewnie tak. Właśnie w taki sposób. Mówiłem Wam też o tamtym domu z tyłu, to jest dom rodziny inwestora. On jest za drogi, żeby w nim mieszkać, w tym sensie, że utrzymanie jest po prostu mało opłacalne. To jest dom murowany, jeszcze wybudowany kilka dobrych lat temu, więc można sobie wyobrazić, jakie koszty ogrzewania generuje, ale też drogo jest go wyburzyć i to też był kolejny przyczynek do tego, żeby zdecydować się na dom tego typu, dom szkieletowy. Więc dzisiaj wchodzę trochę na żywioł, mniej więcej rozejrzałem się, co jest robione, jest wykonywana sucha zabudowa, jesteśmy naprawdę blisko końca, z zewnątrz wykonywana jest struktura podtynkowa, niebawem będzie tynkowanie, aczkolwiek nie tak może niebawem, bo najbliższe dni zapowiadają się bardzo upalne, więc nie można tego robić, gdyż zaprawa tynkarska za szybko przysycha, co z kolei powoduje to, że może wyjść nie za bardzo estetycznie. Poczekamy, nie spieszy się i tak idziemy szybko tutaj w tym procesie, zresztą jak praktycznie przy każdym. Ale też widziałem w środku wykonywane są rury systemu wymuszonej wentylacji, czyli rekuperacji. Też pewnie w kilku słowach Wam o tym powiem. No dobrze, no to zaczynamy oglądanie. Tak dom wygląda z zewnątrz. Nadarza się okazja ku temu, żeby znowu troszeczkę wrócić do tego, jak wygląda wycena. No i tak, ten dom będzie wybudowany w standardzie poza tą blachą na rąbek stojący na dachu, więc cena metra kwadratowego powierzchni łącznie ze ścianami wewnętrznymi wyliczana była na podstawie tych przedziałów cenowych, które znajdziecie w artykule na naszej stronie. Natomiast fundament oczywiście wyceniany był oddzielnie. Tutaj nawet, jako ciekawostka, to te ramy okienne są w kolorze białym, też za nie się nie dopłaca. I w związku z tym chciałem o tym wspomnieć, ponieważ jest to naprawdę bardzo, bardzo bliski standardu naszego standardu firmowego budynek. Nie pamiętam, czy on będzie mieć jakieś wstawki drewniane na elewacji, czy ta fasada będzie jakoś jeszcze dodatkowo przyozdobiona, ale gdyby była, no to też byłaby dopłata. Jeżeli nie, to tej dopłaty nie będzie, bo w standardzie jest tynk silikatowo-silikonowy. Jeszcze nie chcę się tak skupiać na tym, co jest na zewnątrz tego domu, z uwagi na to, że gra muzyka, mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzać, z uwagi na to, że pojawię się na tej budowie jeszcze raz, kiedy dom będzie już naprawdę skończony, bo no w takiej postaci sami rozumiecie i widzicie, no nie wygląda jeszcze zbyt atrakcyjnie, ale niebawem atrakcyjnie wyglądać będzie i wtedy będę naprawdę chciał wam go tak dokładnie już pokazać. Ale dzisiaj sobie jeszcze prześledzimy wnętrza. Aha, tutaj są te drzwi. Te drzwi są też niestandardowe. Wiecie, że u nas w standardzie są drzwi Gerda. Takie drewno podobne, natomiast tutaj mamy drzwi kolorowe. To też może być Gerda, ale szczerze powiedziawszy nie wiem, może na kluczu jest napisane. Tak, Gerda, ale no już są to drzwi w kolorze i dokładnie nie znam ich parametrów. Możliwe, że są inne niż te, które są właśnie w standardzie. Więc to też zastrzegam, żebyście się nie sugerowali tymi akurat drzwiami. Tutaj o jednej rzeczy wam muszę jeszcze powiedzieć, ponieważ na tym etapie, kiedy to było wykonywane, mnie tutaj nie było. Otóż ten dom będzie mieć termoizolację zewnętrzną o grubości 10 cm z wełny skalnej, z tych oczywiście specjalnych arkuszy elewacyjnych, sztywnych. I można to zaobserwować na tym słupie, bo to jeszcze nie jest poddane żadnej obróbce, poza tym, że jest przykręcone do słupa drewnianego. I to dotyczy całej warstwy cieplnej tego budynku. Tutaj sobie też to można zobaczyć w zaciągu powietrza do kominka. Na potwierdzenie, czy w glifach okiennych tu jeszcze nie ma parapetu, ale są wcięcia pod parapet zrobione przez chłopaków i tam też widać wełnę mineralną. Ok, wchodzę do środka. Metraże pojawią Wam się na ekranie. Wiatrołap bardzo duży. Pomieszczenie techniczne z funkcją spiżarni. Idziemy dalej. Bardzo duży salon pokaźny z podwyższonym sufitem. Ładnie doświetlony oknami połaciowymi od strony południowej, na której będzie instalacja fotowoltaiczna. Dom będzie praktycznie bezkosztowy. Idę w lewo, tutaj mamy WC. Na wprost z holu mamy sypialnię małżeńską, która będzie mieć prywatną łazienkę z tej strony. Następnie będzie garderoba, garderoba rodziców. Wychodzę z powrotem i ta część domu będzie taka bardziej rodziców. I tu będzie jeszcze jedno pomieszczenie sypialniane, bardzo ładne, duże i z oddzielnym wyjściem na taras zewnętrzny, który znajdować się będzie też od południowej strony. Wracam ponownie do holu. Znów jestem w salonie. Zmienia się akustyka, bo tutaj sufit jest wyżej. Mamy kuchnię, kuchnię sporą.
Tak wygląda kuchnia i mamy tutaj od razu spiżarkę. Tutaj te otwory drzwiowe nie są jeszcze docięte na odpowiednią szerokość, ponieważ to się robi tuż przed montażem drzwi wewnętrznych. Ja nie spodziewam się nawet, że tu będą uchylne, a może będą uchylne, bo też można zrobić co nieraz też widziałem takie drzwi w postaci przesuwnej. I idę do strefy dziecięcej, ale najpierw zanim tam pójdę, tutaj mamy łazienkę. Łazienkę bardziej przeznaczoną dla dzieci, które będą mieszkać w tej części. Nie pamiętam, zdaje się, że tutaj jest dwójka albo trójka dzieci będzie mieszkać w tym domu. I tutaj mieszkają aktualnie koledzy, ale też jest ładna sypialnia i jeszcze jedna sypialnia znajduje się tutaj i też tutaj mieszkają koledzy. Jest nas dużo teraz na budowie z uwagi na to, że trwają jednocześnie różne prace. Myślę, że ten dom potrzebuje jeszcze miesiąca do półtora maksymalnie, aby mógł być już oddany do wykończenia. Z tego co wiem, to te wszystkie podciągi i słupki, które widzicie na górze, to wszystko będzie wykończone najzwyczajniej prosto w płycie karton gips, czyli będzie zabudowane. Natomiast oczywiście można to wykończyć w drewnie, tak jak Wam pokazywałem, choćby w przypadku domu w fasadzie klinkierowej. Paroizolacja jest w większości pomieszczeń wykonana, bo wykonana jest też wełna skalna. Tutaj jeszcze mamy ten ruszt, o którym Wam za chwilkę coś więcej powiem, ale też już mamy większość tych powłok zakończonych i tam, gdzie zakończymy te powłoki, tam zaraz trafia płyta karton gips. Jak to robimy, to też Wam powiem za chwilkę. Może na przykładzie właśnie tej sypialni. Płytowanie mam na myśli suchą zabudowę. Słuchajcie, oczywiście w takich przypadkach należy zastosować wzmocnienia we wszystkich narożnikach, czyli tutaj stosujemy jeszcze specjalne profile blaszane, cienkie, które też powodują to, że pokrywają szczeliny w narożnikach, ale druga rzecz, dają możliwość ładnego wykończenia tego gipsem zbrojonym, później zaprawą śmig i dzięki temu te przejścia z płyty na płytę wyglądają bardzo estetycznie, no i równo przede wszystkim, co jest najważniejsze. Takie elementy jak łączenia płyt, tutaj korzystamy oczywiście z bandaży, bandaże też pokrywamy gipsem zbrojonym. On ma takie delikatne włoski w sobie, zawiera włókna może właściwie, bardziej fachowo, i one wzmacniają tę strukturę łączącą obie płyty i też to należy dotrzeć, zanim w ogóle wykona się na tym tę warstwę na finish, czyli właśnie z gładzi szpachlowej, przez co ostatnie szlifowanie i polerowanie, też często mechaniczne tam, gdzie można dojść, Powoduje, że ta ściana jest naprawdę bardzo równa i po pomalowaniu wygląda dobrze. I w ogóle jako ciekawostkę powiem Wam, że teraz ja po kilku latach pomalowałem pokój jednego z moich dzieci. No i nie było tam ubytków żadnych, ściany były brudne, zastosowałem najzwyklejszą farbę Duluxa. W zasadzie mogłem pokryć nią ściany jednokrotnie, bo mimo że to nie była jakaś tam wybitnie kosztowna farba, to i tak pięknie pokryła, ale jakoś tak z zasady mam wpojone, że trzeba to zrobić dwa razy. I w efekcie widać, że ta obróbka przygotowawcza tych ścian, tych powierzchni ścian, tej suchej zabudowy, tych płyt karton gips była zrobiona tak dobrze, że po latach naprawdę ten efekt jest znowu tak piękny, jak zaraz po wprowadzeniu się do domu, przed uprzednim oczywiście wykończeniem. Także mówię, no jakość przygotowania tego jest bardzo wysoka. A jeżeli kupicie taką naprawdę droższą farbę, to tam z pewnością raz wystarczy to pomalować. Oczywiście ja mówię o sytuacji, gdzie użyłem koloru białego jako pierwszego, tych kilka lat temu. Natomiast drugi raz też malowałem kolorem białym, więc to też w jakiś sposób ułatwia to malowanie, krycie, prawda? No ale wiem, że są naprawdę takie farby już obecnie, które zapewniają idealne krycie już po pierwszym razie. To i słuchajcie, pokażę wam taką ciekawą rzecz. Kiedyś pamiętam, że pod jednym z filmów pojawiła się taka dyskusja, czy rurki nie będą przemarzać, jeżeli puścimy je bezpośrednio przez belki w ścianie. Jestem teraz w pomieszczeniu technicznym, więc tak, no nie będą. Natomiast można wykonać to też w inny sposób, o czym ktoś nam tam mówił bardziej wam, bo ja zdawałem sobie z tego sprawę, że tak można, bo są dwie metody, prawda? No i można w taki sposób, że wykonuje się dodatkowy ruszt i dzięki temu dodatkowemu rusztowi te rurki idą w przestrzeniach. Widzicie, to jest ten ruszt, tak? To już jest zamknięta wełna za paroizolacją. I dzięki temu rusztowi te rurki przechodzą w tej przestrzeni. Dopiero na ten ruszt będzie nakręcana płyta karton gips. Takie właśnie życzenie miał nasz klient. <clears throat> Przepraszam, i we wszystkich pomieszczeniach tego domu, gdzie jest taka sytuacja, że te rurki są potrzebne, rurki wody, rurki kanalizacyjne, jak tutaj od zlewu, właśnie znajdować się będą w tych przestrzeniach. Taka sama sytuacja jest, powiedzmy, w kuchni, zaraz wam pokażę. Ściany są zewnętrzne, akurat może w tym przypadku, bo wewnętrznych idą te rury, są grubsze. Te glify okienne są o więcej nawet niż 10 cm, bo dochodzi jeszcze płyta karton gips grubsze niż te glify w naszym standardzie. Możemy zrobić i tak oczywiście, ale to też nie będzie taka usługa ekstra, trzeba będzie za to po prostu dopłacić. Czy warto?
Wyjaśnię Wam to prostym przykładem, może statystyką. To jest jeden może z kilku domów w ciągu wielu, wielu lat działalności naszej firmy, w którym tak to zrobiliśmy. Zwykle robimy to tak, że puszczamy te rurki najprościej w ścianie. One nie przemarzają, nigdy nie mieliśmy takich przypadków, żeby przemarzały. W moim domu jest tak samo.
Przy przejściu przez ścianę mamy dwie belki, które nam zaniżają o 8 cm tą przestrzeń między stropem a sufitem. No i należałoby pewnie sufit obniżyć o
Minimum 30 cm, tak, żeby można było puścić, tak, rury.
30 cm.
Rury mamy 160, z otuliną w środku jest 125. Co trzeba uwzględnić, stosując takie trójniki w instalacji, żeby to wszystko zachowało odpowiednią drożność, to raz, dwa.
Tak, to na pewno przekrój, spadek ciśnienia przy każdym odejściu i opory na długościach rur.
Rur. I to wszystko wyliczamy generalnie i biorąc za jakby podstawę projekt domu i wtedy wiadomo, że ta wydajność będzie odpowiednia do...
Tak.
No plus jednostka musi mieć odpowiednią moc, żeby...
Tak.
No i tym się zajmujemy, tak? Tutaj koledzy, którzy zajmują się w naszej firmie tymi elementami, akurat tutaj pan Janusz wentylacją się zajmuje. Konkretnie znają już wszystkie parametry takiej instalacji podczas wykonywania jej już na obiekcie, prawda? I stąd no, nie musicie się o nic martwić, tylko <laughs> my wiemy, jaki rekuperator powinien być w tym domu, jaki system po prostu zainstalować.
Czyli sufit jest opuszczony o 20 cm, ale minus te nasze 8, minus płyta te listwy, do tej przestrzeni mamy 10 cm. Już takimi rurami nie robimy, tylko robimy tymi FLX-ami.
I nowym.
Takie, tak.
Niebieskimi. No widziałem kilkakrotnie.
No już teraz z niebieskich przyszliśmy na szare.
Jakby to ma znaczenie jakieś?
Tak. Więcej jonów srebra w powłoce antybakteryjnej.
Rozumiem, te szare.
One są tak. Lepsze, twardsze i na pewno mają lepszą powłokę antybakteryjną wewnątrz. Możemy całe instalacje wykonywać ten, tylko minus tamtej instalacji jest taki, że ona musi być po wewnętrznej stronie izolacji, czyli w podwieszonym suficie, a nie tak jak na przykład tu na belkach, bo byśmy musieli, my i tak, i tak te rury będziemy doizolowywać, ale w tamtym przypadku byłoby to za mało.
A jak jest... No, dokładnie. Jasne. A jeszcze mam pytanie o czyszczenie okresowe. Czy wymaga taka instalacja okresowego czyszczenia?
Jeśli ktoś, że tak powiem, zachowuje się Według naszych wytycznych, czyli podczas prac kurzowych w budynku rekuperator jest wyłączony, czyści okresowo filtry, to instalacja nigdy nie zostanie zakurzona i nie wymaga, bo tego rodzaju rury...
Filtr. Czy nigdy nie wymaga? No czasami przetrzeć anemostaty tam trzeba, wiadomo, że to ściągnie trochę brudu.
Tak. Natomiast tego rodzaju rury są nie do czyszczenia, tylko do wymiany.
Rozumiem, ale nie zdarza się to chyba często.
25 lat w branży. Teraz te modne jest takie ozonowanie. Jeśli cokolwiek by się działo, to można ozonować, tak, jakieś tam te bakterie, wirusy czy coś zabić, ale
Nie miałeś przypadku.
jako czyszczenia nie miałem przypadku, żeby cokolwiek śmierdziało albo cokolwiek się działo, żeby było coś nie tak, a już na pewno nie zatka się taka średnica.
No, to za duża średnica, jasne, no to pewnie. No dobrze, dziękuję Ci, Janusz, za <laughs> parę słów dla ludzi, dla naszych widzów. No, widzicie, trochę dałem Wam okazję posłuchać człowieka, który pracuje dla nas, tutaj przygotowując tę instalację. W moim domu też ją wykonywał. Nie narzekam, przyznam, w ogóle rekuperator jest świetną rzeczą i uważam, że dom szkieletowy raczej powinien mieć taką instalację. Nie tylko ze względu na bezpieczeństwo przeciwwilgociowe, które wtedy jest to zupełnie <clears throat> całkowicie zapewnione, ale też komfort w ogóle, ponieważ no, to powietrze jest specyficzne, jest świeże, oczyszczone, przefiltrowane. Ma odpowiednią wilgotność i to powoduje, że w takim domu czujemy się po prostu lepiej. No, nie wspominając o tym, że płacimy mniej za ogrzewanie, ponieważ dzięki wymiennikowi ciepła odzyskujemy energię cieplną, ale nie tylko, bo jeżeli mamy jakąś klimatyzację, czy w przypadku naszej firmy częściej są to pompy nawiewne z funkcją chłodzenia, to wtedy też odzyskiwany jest ten chłód podczas wymiany. Dzisiaj na przykład mamy na dworze ponad 30 stopni. W moim domu pracuje właśnie pompa nawiewna, gruntowa akurat, i dzięki rekuperatorowi to i tak tanie chłodzenie jest już, powiem, banalnie tanie. Z tej budowy to na dzisiaj tyle. Wkrótce widzimy się na kolejnej. To śledźcie nasze firmy, śledźcie nasz kanał. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Do zobaczenia. Cześć!